Witam Państwa w piątek, dziesiątego dnia lutego. Para euro-dolar w tym tygodniu zwyżkowała nam do poziomu jeden trzydzieści trzy dwadzieścia. Tam zostało ustanowione w tym momencie maksimum i przy tym poziomie także wypada linia szyi, potencjalna linia szyi w formacji głowy i ramion z wykresu tygodniowego, a zatem jest to taki modelowy test przełamanej wcześniej wspomnianej linii. Jeśli rynek tutaj zatrzyma się w tym rejonie, wtedy też będzie można oczekiwać ponownie spadku euro-dolara, ponieważ jeszcze znajdujemy się w dużym kanale trendowym, ponownie w okolice jeden dwadzieścia osiem siedemdziesiąt bądź nawet jeden dwadzieścia pięć osiemdziesiąt osiem, jeśli chodzi o najbliższe tygodnie. Jeśli popatrzymy na poprzednią korektę wzrostową, która miała miejsce w tym ruchu i popatrzymy na tę korektę, zdają się one być dość podobne do siebie. W związku z tym, jeśli pojawiłby nam się w przyszłym tygodniu tego typu sygnał, czyli duża świeca spadkowa, wtedy też można by oczekiwać kontynuacji zniżki wewnątrz czerwonego kanału trendowego. Jeśli chodzi o to podobieństwo, to jest ono też widoczne na wykresie dziennym oczywiście. Jeśli popatrzymy na ten ruch, który miał tutaj miejsce i obecnie na ten ruch, jest to taka mniejsza kopia właśnie tej poprzedniej zwyżki. I kluczową oczywiście będzie tutaj linia trendu, gdyż, tak jak wspomniałem, wcześniejsze przełamanie tej linii i formacja z wykresu tygodniowego doprowadziły do systematycznych spadków. Jeśli coś takiego pojawiłoby się w przyszłym tygodniu, czyli przełamanie linii i zejście niżej. Tutaj mieliśmy też formację głowy i ramion. Obecnie to też całkiem dobrze wygląda na formację R G R, jeśli zeszlibyśmy do poziomu jeden trzydzieści pięćdziesiąt załóżmy, potem chwilę się pokonsolidowali i szli niżej. Tak więc te podobieństwa do poprzedniej korekty na eurodolarze są dość spore. Jeśli chodzi o parę U S D C H F, tutaj rynek najwyraźniej nie ma siły na dalsze spadki. Cały czas oscyluje w okolicach zero dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia tego miejsca wsparcia i czekamy tutaj na przełamanie linii trendu poprowadzonej po lokalnych szczytach. Jeśli popatrzymy na całokształt sytuacji, mogliśmy tutaj także mieć pięciofalową strukturę spadkową, fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta i teraz fala piąta, a co jeszcze ciekawe, mogliśmy też mieć idealny układ fali piątej w fali piątej, co by oznaczało, że koniec ruchu trendowego właśnie się zakończył i para U S D C H F będzie przechodziła w fazę wzrostów, ale tutaj potrzebowalibyśmy przebicia poziomu zero dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, gdyż jeszcze też mamy alternatywę jako rozbudowana fala czwarta, czyli korekta A, B, C, pędząca bądź też nieregularna i dopiero zakończenie na fali piątej. Potwierdzeniem jednoznacznym powinno być wyjście nad zero dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt sześć, a wtedy też mielibyśmy właśnie utwierdzenie, że pięciofalowy spadek się zakończył. Jeśli chodzi o parę funt-dolar, Tutaj mieliśmy wybicie górą z formacji trójkąta, po czym linia poprowadzona po szczytach jest ciągle testowana jako miejsce wsparcia i ostatni spadek wygląda na korektę prostą A, B, C. I teraz zdaje się, że możemy nawet obserwować wzrosty w okolice jeden pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery, a przynajmniej wypadałoby przetestować okolice jeden pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Przełamanie linii poprowadzonej po minimach mogło być tutaj potwierdzeniem do powstania większego ruchu spadkowego, gdyż linia ta jest obecnie miejscem wsparcia. Jeśli chodzi o dolara australijskiego, tutaj mamy cały czas ogromną formację harmoniczną, prospadkową formację harmoniczną i pierwsza na razie z linii trendu jest przebijana. Jeszcze to nie jest takie ostateczne potwierdzenie dla tejże formacji, tej struktury, natomiast jest to pierwszy sygnał, że ten cały trend, który tutaj obserwowaliśmy, słabnie. Potwierdzeniem dla struktury spadkowej będzie wybicie linii poprowadzonej po dołkach formacji, a wtedy też droga do większych spadków zostałaby otwarta. Jeśli chodzi o parę euro P L N, mamy aktualnie zgodnie ze wcześniejszymi przewidywaniami korektę, prawdopodobnie na fali czwartej. Może ona potrwać jeszcze przysz-, w przyszłym tygodniu, bądź też jeszcze przez kolejne dwa tygodnie, aby była równa w czasie do fali drugiej, bądź też od niej dłuższa, cztery dwadzieścia trzy, cztery dwadzieścia sześć poziomy potencjalne docelowe dla tej korekty, a następnie można by spodziewać się jeszcze jednego umocnienia złotego jako fala piąta, kończąca bardzo rozbudowaną korektą A B C. Polska giełda jest dość silnie skorelowana ostatnio z parą euro P L N, w związku z tym wzrosty na euro P L N równają się spadkami na WIG dwadzieścia. I tutaj patrząc też na całokształt sytuacji, możemy obecnie obserwować prawdopodobnie korektę na fali czwartej. Jej zakończenie mogłoby potem sugerować powstanie ruchu wzrostowego na fali piątej, a to kończyłoby już falę C w rozbudowanej korekcie A B C po całym wcześniejszym spadku. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.